Takie są fakty.
Nie, nie, fakty, wiadomości
A.
Ale pilnujcie sprawdzamy, pilnujcie.
Proszę, zostać jakąś strategię.
Nie zdarza się.
Później musimy wam poprawić.
O, raz się zdarzyło.
Mikrofon
Pokonkursowej w konkursie na zagospodarowanie terenów publicznych dzielnicy nadmorskiej pod nazwą Kurort Nadmorski Świnoujście – Nowa wizja przestrzeni publicznej. Nazywam się Paweł Pelc i miałem przyjemność być przewodniczącym sądu konkursowego w tym konkursie. Zanim otworzymy wystawę pokonkursową, ogłosimy wyniki konkursu i nastąpi wręczenie nagród w konkursie. Ale wcześniej chciałbym powiedzieć parę słów na temat założeń tego konkursu. Chodziło o to, żeby projektanci znaleźli jakiś <clears throat> czytelny, spójny kod na przyznać pierwszego miejsca. W trakcie dyskusji i może też sporów, zgłaszania uwag okazało się, że zaleceń pokonkursowych jest tak dużo, że istnieje ryzyko zbyt dużego wpływania na autorskie koncepcje projektantów, które mogłyby doprowadzić do zupełnie innego wyrazu formalnego efektu końcowego, co mogłoby też powodować niezadowolenie, niepełną satysfakcję i projektanta, i strony zamawiającej. To cóż, może przejdziemy w takim razie do ogłoszenia wyników i do wręczenia nagród. Chciałem ogłosić, że laureatem drugiego miejsca w konkursie został pan Wojciech Dunaj ze Szczecina z firmy projektowej Domino i prosiłbym o wręczenie nagrody, dyplomu panią prezydent.
Dyplom dla Domino, Grupa Architektoniczna Wojciech Dunaj za zdobycie drugiej nagrody w konkursie na koncepcję urbanistyczno-architektoniczną.
Zagospodarowania Targów Lotniczych w dzielnicy nadmorskiej. Oczywiście z tymi nagrodami wiąże się wynagrodzenie finansowe za tutaj pan przewodniczący za drugą nagrodę.
Tak, drugie miejsce wiąże się z gratyfikacją w wysokości 10 tysięcy złotych.
Tak? I bardzo dziękuję i gratuluję pomysłów i tego, że sąd konkursowy mógł wybrać pana pracę jako atrakcyjną dla miasta Świnoujście.
Również dziękuję.
Dziękujemy.
Ja również dziękuję. Dziękuję.
I to jest praca, z którą się identyfikuje pan, tak?
Dziękuję.
Czyli stamtąd.
No tak.
To zapraszam <laughs> do swojej pracy.
Zapraszamy do rodziny. Dobrze, laureatem trzeciego miejsca w konkursie został pan Patryk Pniewski z Gdyni. PP Studio, Patryk Pniewski, proszę bardzo.
I podobnie gratuluję pomysłów i liczymy na dalszą współpracę.
Dziękuję.
Ja również.
Tak. Trzecie miejsce i 5000 złotych gratyfikacji. Pozostałe prace otrzymały.